Należy ustanowić normy dotyczące warunków przyjmowania osób, które są wystarczające do zapewnienia im odpowiedniego poziomu życia i porównywalnych warunków życia we wszystkich państwach członkowskich. I wiecie, co to oznacza? Poziom zasiłków dla Polaków w Polsce będzie niższy niż poziom zasiłków dla nielegalnych imigrantów w Polsce. Czyli Polacy będą dyskryminowani względem nielegalnych imigrantów, którzy tu przyjadą, mimo że wcale oni tu nie chcą być, my ich tu nie chcemy, ale będzie trzeba na nich płacić.